Już jestem, już jestem.
Cześć Robert, witam Cię.
No cześć, widzę, że zacząłeś już robić coś i...
Czekałem na Ciebie.
No wiesz, no to co mamy, bo bardzo głodny jestem.
Dzisiaj przygotujemy wspólnie rostbef.
To jakie składniki tu mamy do przygotowania?
Do przygotowania naszego dania dzisiaj potrzebujemy oczywiście rostbef, sałata rzymska, pomidorki koktajlowe, czosnek w łupinie, natka pietruszki, oliwa, odrobinę masła.
Hmm. No to możemy działać dalej.
A więc zaczynamy.
Dobra.
Na początek pokroimy sałatę rzymską. To jest dla Ciebie.
O, to ja, ja mam kroić też. Dobra. Zaraz lecimy hardkorowo. Dobrze chyba robię.
Ja będę szybszy.
Ty szybciej, bo mnie szokujesz tym nożem. Zawsze mi dajesz ten malutki taki.
Możemy się, możemy się zamienić.
Taki malutki dajesz nożyk mi.
Sałata jest przygotowana, odstawimy ją na bok. Kolejna czynność to pokrojenie natki pietruszki. Bierzemy natkę. Nie dajemy ją w całości z gałązkami, tylko odrywamy listki. Jest to najbardziej delikatna część natki. Musimy posiekać bardzo drobną natkę pietruszki.
I znowu ja z tym nożem nie mogę kroić.
Wiesz co? To proszę bardzo.
Zobacz, mam za gruby, za gruby palce mam.
Ja Ci oddam mój nóż.
A widzisz, dużo szybciej mi idzie teraz.
Natkę mamy posiekaną. Kolejna czynność, tak jak wspomniałem, to są pomidorki. I robimy bardzo prosty ruch. Jedno na, nacięcie na czubku.
A, to tak, a ja już chciałem kroić. Widzę, że mamy dobrego stejka tutaj, ale skąd muszę wiedzieć, że jest jakość najlepszy tego stejka?
Jednym z najważniejszych czynników jest marmurkowatość. Jest to stopień przyrostu tkanki mięśniowej tłuszczem.
Hmm, ciekawe.
Zaczniemy od przygotowania pomidorków koktajlowych konfitowanych. Do przygotowania potrzebujemy czosnek, pomidorki, które nacięliśmy wcześniej. Czy mógłbyś rozgnieść ząbek czosnku?
Nie ma żadnego problemu. Ugh.
I mamy prawie puree czosnkowe. Teraz proszę wrzucić czosnek do rondla
No.
i sprażymy ząbek czosnku przez około dziesięć do piętnastu sekund. Następnie dodamy oliwę z oliwek.
Smażymy to i muszę dolać oliwy. Ile tej oliwy? Cały pojemnik?
Prawie cały pojemnik. Oliwa ma nam przykryć pomidorki.
Aha.
A teraz pomidory koktajlowe wkładamy do oliwy.
No. Czekaj, no to wszystkie mam wkładać, nie?
Wszystkie.
Wszystkie, dobra. Ja zaraz będę kucharzem hardkorowym. Jak myślisz, mi dobrze to wychodzi, czy nie?
Myślę, że jeszcze chwilka i będziesz...
Jeszcze trochę brakuje, nie? <laughs>
W tej chwili pomidorki są w oliwie. Oliwa ma niską temperaturę, nie jest mocno rozgrzana i powoli będziemy je konfitować przez około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut.
No to sporo czasu.
Robert, czy mógłbyś doprawić te pomidorki solą i pieprzem?
Na pewno, że tak. Ile tej soli dać?
Już wystarczy.
Wystarczy. Ja też ja staram się za dużo soli nie używać. Co za dużo, to niezdrowo.
Sól jest niezdrowa,
Właśnie. A pieprz?
ale poprawia smak.
Można dać trochę pieprzu więcej. Tak.
Czekamy cierpliwie dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, a za chwilę usmażymy steka na grillu.
Steak jest prawiony olejem z oliwek i rzucamy na grillu. To jak długo smażymy go?
Około trzy cztery minuty z każdej strony.
I będzie średnio ugotowany, nie?
Będzie średnio usmażony, dokładnie.
Smażony, masz rację.
Pomidorki już są prawie gotowe, jeszcze trzy minutki, akurat tyle, ile zostało do ściągnięcia steka z grilla.
O, no to fajnie, wszystko będzie razem. O, ten steak się smaży dobrze.
Ja myślę, że on już jest gotowy. Proszę, odstaw go na bok.
Na bok? Czego na bok?
Dobre pytanie. Stek po usmażeniu powinien odpocząć. dwie, trzy, cztery minuty.
A, dobra.
To, to poprawia jego jakość, teksturę, jest miękki, jest, jest smaczniejszy.
A ja myślałem, musi odpocząć póki może, bo jak ja się wezmę za niego, to nie będzie odpoczynku.
Dwie minuty wytrzymasz.
<laughs> Ja nie myślę. <laughs>
Mamy do zrobienia ostatnią rzecz, a jest to usmażenie sałaty rzymskiej.
O, sałaty jeszcze zapomnieliśmy, właśnie.
Potrzebujemy do smażenia małą łyżkę y, masła. Proszę wrzuć ją na grilla.
O, na grillu masło. Dobra, mamy masło.
Może ja Ci pomogę.
Tak, porzucamy się klei ten masło.
Przepraszam.
<laughs>
I wrzucamy sałatę rzymską. Energicznymi ruchami szybko mieszamy sałatę na grillu. Ściągamy smak, który został na grillu z smażenia steka.
O, to będzie smak stejka i na sałacie.
Bardzo dobra uwaga. Spostrzeżenie właściwie.
I to szybko bardzo trzeba działać, nie?
Doprawiamy solą, pieprzem.
Aha. Ja pierwszy, bo to szybko trzeba działać. Nie ma czasu, bo się spali sałata.
Mieszamy trzy sekundy.
Trzy sekundy.
Sałata jest gotowa, ściągamy na bok i przygotowujemy danie do podania.
O!
Zaczynamy od sałaty.
Od sałaty. Ja już chciałem za stejka łapać.
Możemy powariować z talerzem. Na sałatę kładziemy konfitowane pomidorki.
O, na sałatę pomidorki jeszcze mamy.
Pomidorki są miękkie i na pewno słodkie. Następnie stek z rostbefu jako ostatni, najważniejszy element i tym razem pokroimy go w paski.
Mięso układamy na, nazwijmy to, gorącej sałat-, sałatce i mamy gotowe danie.
Ha, dobrze to wygląda. Dzisiaj jesteś głodny?
Troszeczkę tak.
Ech, mi się trochę nie udało. Myślałem, że znowu sam się najem. Niestety, muszę się podzielić.